Ale już się nie mogę tych świąt doczekać.
Że mango pożałowali.
No tutaj zobaczmy, jakie fajne halloweenowe rzeczy są. Trochę kupek tu ja porobiłam. Wreszcie, moi drodzy, przestało padać, ale trawa no i tak mokra. Tak więc Radek już skosił przed zimą. Ale no trzeba zagrabić teraz. Ja zagrabiałam, ale powiedział odejdź, bo nie umiesz. <laughs> Ale ładnie jesteś ubrany. Ale sobie zrobiłam!
Co zrobiłaś?
Żeby nie było, że ja nie pracowałam.
Odciska?
Mhm. Ale zdarta skóra.
No ja. Księżniczkowe rączki to takie na ziarku grochu hodowane.
Także trzeba tutaj trochę to odkurzyć i mam nadzieję, że to już ostatnie koszenie w tym roku, co? Nie jeszcze? Jak będzie taka pogoda, to pewnie nie.
Nie, to wszystko co skosiłem, co teraz leży, wstanie.
No. Także tak trochę kupek tu ja porobiłam. Kupek porobiłam. Kupek trawy, o. <laughs> I spoczko. Trzeba będzie tu poogarniać wszystko. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Bratki kwitną jak szalone za to. I zobaczcie, jaki fajny sklep. Herbarium się nazywa. Ale zobaczcie, jakie super rzeczy są. Przynajmniej tutaj, jakie wazony przepiękne. Patrzcie na to, jakie cudne. No ślicznie to wygląda. Uwielbiam takie gadżety. Co prawda już nie kupuję i się wyzbywam wszystkiego z domu, ale ładnie to wygląda. Zdecydowaliśmy pójść na drinka. Tutaj jesteśmy w Crown Pub, czy coś takiego. Powiem wam, że nawet fajnie, przyjemnie.
Crown Inn.
Proszę? Crown Inn.
Crown Inn.
Bardzo w ogóle fajna dzisiaj jest pogoda. Tak jak widzieliście, odkurzaliśmy ogród. Ale fajnie to jest. Zupełnie inaczej niż w Walsall. Bardzo niedaleko, a zupełnie inaczej, nie? Radzio. Panny takie wyszykowane, że normalnie szok. Piątek, nie, sobota dzisiaj. Boże, jak to szybko leci tydzień, jak się ma tylko 2 dni wolnego.
Zaraz do pracy znowu.
Can you feel it, honey? Can you feel it, honey? Now you're way past that. Zaglądam sobie, co tutaj mam w mojej torebce, a tu zobaczcie, ile kasy! Radzie, mam tutaj 3 funty 70. Haha. Czy ja, moi drodzy, już wam mówiłam, że na święta do nas przyjeżdża moja mama? Przyjeżdża do nas mama, mało tego, będzie Amadeusz, Gosia, będzie Madzia. Także będziemy mieli prześwietne święta. Co, Radosław? Ja już planuję, co gotować, właśnie nie wiem.
Dobrze, że mamy dwie łazienki.
Toalety.
No.
<laughs> Łazienki mam jedną. Już planuję w ogóle, wiecie, co gotować. Gdzie kto będzie spał, to jeszcze zależy. Ale tak, patrzę też, bo chciałabym na przykład wziąć moją mamę. Moja mama nigdy w życiu nie była tutaj na święta. I chciałabym ją wziąć do jakiejś właśnie restauracji albo takiego pubu restauracji, gdzie też robią świąteczne menu, żeby zobaczyła, jak to tutaj jest. Bo tutaj, nie wiem, czy wiecie, ale bardzo dużo, na przykład jak ja mieszkałam kiedyś w Londynie, To bardzo często z Chrisem i z przyjaciółmi my nie wyprawialiśmy świąt, my po prostu wychodziliśmy sobie właśnie do pubu. To zawsze było 25 Christmas Day, to jest 25, tak? Tak. 25 wychodziliśmy i zawsze spędzaliśmy tam 4 godzinki, a później się albo rozchodziliśmy do czyichś domów i tam sobie jeszcze, wiecie, świętowaliśmy z kawką, z czekoladą, z Baileysem, albo każdy szedł w swoją stronę. I tak właśnie myślę, że chciałabym moją mamę zabrać, żeby zobaczyła, jakie są rzeczy. A rzeczy są doprawdy prześmieszne. A jeszcze Wam tylko pokażę akurat tutaj w Aldridge, w tym pubie, Christmas Day menu, akurat za jedną osobę, za 3 courses, czyli za 3 dania. Chciałam powiedzieć śniadanie, obiad, kolacja. Za starter, danie główne i za deser płacicie 52 funty za osobę. Trochę drogo mi się wydaje, no ale to jest 25, to jest Christmas.
Christmas.
A jeśli idziecie...
A u nas George Stephenson też robił pewnie.
Tak, no a jeśli idziecie w tym okresie świątecznym, który się zaczyna tutaj akurat u nich od 22 listopada do 1 stycznia, no to za trzy dania płacicie 17 funtów. I to właśnie jest takie, wiecie, to jest najnormalniejsze, to taka cena jest bardzo przystępna dla wszystkich. Ale tak jak mówię, to nie jest w tym okresie typowo świątecznym. Ale wydaje mi się, że takie wychodzenie, nie? W ciągu świąt to jest jeszcze takie mało popularne u nas. My żeśmy kiedyś się z Radkiem zastanawiali, żeby na przykład sobie pojechać do Meksyku na święta i ja sobie nie potrafiłam wyobrazić tego, że my na święta będziemy jedli gdzieś w restauracji. Takie inne jedzenie, a nie świąteczne. Także
Ale i tak nauczyliśmy się ostatnio nie gotować tak dużo, także nasze święta są minimalistyczne.
bardzo minimalistyczne, ale właśnie o to chodzi, żeby bez sensu to wszystko później... Z rodzicami żeśmy tak chyba fajnie sobie wszystko wymierzyli, nie? Że nie było żadnych... że nie męczyliśmy się z czymś przez kilka dni, albo było. Wiecie, także tak. Zobaczymy, ale już się nie mogę tych świąt doczekać. Jeszcze w międzyczasie został mi, wyjeżdżam na weekend, znaczy na poniedziałek, wtorek. Później jedziemy do Zanzibaru. Jeszcze w międzyczasie kolację mamy. I zaraz wracamy, do 2 grudnia wracamy. Ja będę musiała szkolić ludzi w pracy i później zaraz już święta. Nie wiem, czy coś słyszeliście, bo bardzo tu wieje. Przyszliśmy do takiej miejscówki, która się nazywa Masala Corner, moi drodzy, w Aldridge. Jak na razie wygląda ok, nie? Zamawiamy jakieś troszeczkę inne dania.
Ja cały czas testuję ten mix grill.
Radek wszędzie, bo Radek wszędzie porównuje mix grilla do innych rzeczy, także zobaczymy tutaj Masala Mix Grill Deluxe. Na pewno bierzemy papadamsy. Wiecie co, kiedyś jak pracowałam, jak byłam menedżerką w restauracji indyjskiej, to papadamsy były jako czekadełko za darmo. Teraz za papadamsy się płaci, jak widzicie. 60 pensów za każdy jeden papadams, plus za sosy się płaci akurat tutaj. Bardzo spoko, czysto wygląda, krzesła bardzo się zapadają, także bardzo zużyte. Opinia na TripAdvisor, Radosław?
Bardzo dobre.
Czytaliśmy, bardzo, bardzo dobre, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Wiecie, że my uwielbiamy.
I podstawa. Przechodziliśmy i co robiło?
Pachniało.
Pachniało.
A to jest bardzo ważne i tak jak mówię, oni dopiero otworzyli 5 minut temu
Zamówiłem mango lassi i słyszałem, jak blendowali, także już jest dobrze.
i jak blendowali.
Jeszcze nie spróbowałem, ale wiem, że już jest dobrze.
Dobra, a jeszcze bym wam chciała pokazać. Wzięłam sobie na główne danie Sylheti Special, nie wiem, jak to się wymawia. Jak widzicie, to jest kurczak. Akurat ja wybrałam kurczaka, może też być owczyzna. <laughs> That's for me, thank you. Tutaj mamy locoladę, czyli bezalkoholową pina coladę.
You?
A Radosław oczywiście mango lassi, ale wielkie.
Pint.
<laughs> No wielkie, no. Dobra, spróbuj.
Mało mango, dużo
Jogurtu.
jogurtu. Że mango pożałowali.
Radziu, tak już mówiliśmy Wam, wziął sobie mix grilla i ten ich grill kosztuje 10,95 i do tego wzięliśmy dwa garlic coriander naan za 2,75 każdy, także próbujemy. Tutaj, moi drodzy, nasze startery, ale my będziemy to musieli zabrać do domu, bo to jest jakaś masakra. To są wielkie, wielkie dania, zobaczcie. Kurczak.
Rewelacja.
Rewelacja. Onion bhaji? Nie.
Lepsze u nas.
U nas lepsze.
Mało przyprawione i bardzo dużo mąki.
I bardzo zbite. To ten mój kurczak o dziwnej nazwie.
A tu mandżuri.
A tu mandżuri. Mandżuri? <laughs> Dziwna nazwa.
A, podobne.
No i nany. Nany pokrojone, nie lubię, jak dają pokrojone nany.
Też nie.
No i Radzia Mix Grill w porównaniu do naszego Champi słabo wygląda. Może też jest źle podane, wydaje mi się, że jest więcej ogólnie mięsa, ale słabo wygląda. A jak twoje danie tamto?
To jest przepyszne.
Przepyszne, nie? No fajnie jest, bo kurczaki są pokrojone na takie małe kawałki, plastry.
Jak to mówią zawsze u guslerki, te smaki się fajnie komponują i uzupełniają.
I uzupełniają. O ile jak jecie, to nie wydaje się ostre, ale posmak jest bardzo, bardzo ostry. No i Radosław tutaj sobie skubie mix grilla i
Nie polecam.
nie polecam.
Nie, kurczak za duże kawałki, suche.
Kawałki.
Lamb, czyli owczyzna, tak jak moja żona mówi. Gumowa, jak zawsze. Nie wiem, jakieś... Dobrze, że zamówiłem to, bo Mix Grill chowa się zupełnie do wszystkiego, co do tej pory jadłem. A to wszystko, co do tej pory jadłem, chowa się do tego.
To mówi, że przepyszne, lepsze niż... No, także jest taki fajny balans, powiem wam szczerze. Chyba coś im z kurczakiem z grilla nie wyszło, także Radek tylko rozbełtał i zostawił w ten sposób, ale reszta naprawdę przepyszne. Jest i mąż, spoko jedzonko, co?
To moje danie było przepyszne. Smakowało trochę jak masala, ale nie było jak masala, było spicy.
Najlepsze. Ale nie było jak masala. Ja nie stoję na ulicy, bebe.
Prawie.
Nie. O, słuchajcie, zobaczcie, jakie mam rumieńce.
Światło.
Ale fajny klimat, zobaczcie, jaki fajny klimat.
Idziemy na ciastko?
Bebe, jestem pełna, ale super to wygląda, zobaczcie.
Ja też, ale jak pochodzimy jeszcze trochę?
Nie, nie, nie. Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Świetne, to nie są lampy, to są balony. Ślicznie, w środku jaka magnolia, widziałeś? Ale ładnie. Super klimat. Na odwrót powinnam powiedzieć, to nie są
Balony to są lampy.
balony, to są lampki. Myślałam, że nas pan z restauracji woła, ale nie. Bo słyszałam, że... Ogólnie to właśnie przyjechaliśmy tutaj do tych Wingers.
I co zareagowałeś, jakby ktoś do ciebie zawołał?
No, gdybym się obejrzała, gdyby się okazało, że faktycznie mnie woła, no to bym zareagowała. Ale że nie wołał mnie.
Ale ty reagujesz na
Spadaj na szczap.
Ja bym nie zareagował.
Ale ludzi wychodzi, co? Miasto zaczyna żyć dopiero godzina, która jest?
Najwyższy czas.
Godzina 20. O, jest ta właśnie afrykańska knajpa otwarta. A tu jak ładnie. Zobacz.
No, bardzo ładnie.
Ale klimat. Jest napisane afrykańska, no ale afrykańska to raczej nie jest, bo nie ma tam chyba nikogo z Afryki, ale wygląda super. Przeszliśmy do Sainsbury'ego i chciałem sobie kupić jakąś piżamkę, bo powiem wam szczerze, że potrzebuję. Te są takie fajne, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Super to naprawdę wygląda. Materiał wydaje się być świetny, ale to jest wszystko wiskoza. Ja nie potrafię, ja muszę spać w bawełnie. To chyba wygląda na bawełnę mi. Ale ja wiem, czy mi się podoba. Tak nie do końca. Ale widziałam tutaj fajną taką 100% bawełnę. Czekajcie, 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 czekajcie. Zobaczcie, jaka fajna. Merry everything and happy always. Także taka piżamka. 100% bawełna i biorę. 14 sobie wezmę. Biorę. Wiem, że jeszcze nie ma świąt, ale potrzebuję piżamę. A tutaj jaka fajna, zobaczcie, różowa. Z samochodzikiem. Ale świetna. A ten wariat przed chwilą założył maskę, tak mnie przestraszył, tak się wydarłam na cały... Ty, ja ci nie powiedziałam. Przyszedł mi zaczepy, wiecie, jak wrzasnęłam? Dobrze, że ciebie nie pancznęłam, już powiedziałam. Ostatnio w pracy, wiesz, siedzimy, a chłopaki odchodzą od swojego stolika i mówi, dobrze, że żadna z was tam nie była. Ja mówię, a co się stało? No zobaczcie na naszego towarzysza, Radek, kurwa, taki pająk na podłodze, jak wyrwałam z tej kantyny, jak się zaczęłam drzeć, ludzie się tak patrzyli, a na im to jest właśnie nasza Jola.
Pająk.
Ale ja po prostu, to był szok dla mnie. O, zobacz, Radek, jakie piżamy.
Szkoda, że ci nie nagrałem.
Maci, maci. A tu jakie?
Chodź, dobra.
Zobaczcie. No tutaj zobaczmy, jakie fajne halloweenowe rzeczy są. O, jakie fajne dynki, ozdoby. Super to wygląda. 6 funtów drogo, <laughs> moim zdaniem. Tu świeczuszki, ale świeczek nie palę. Te dynieczki ładne. No ale co ja z taką dynią będę robiła? Będzie po prostu stała bez sensu. Kubek, ten ładny kubek. Dzień dobry, jesień. Ale też co kubków za dużo, nie wiem co to pewnie to mój Radek włączył. Albo może jakiś dzieciak, może nie mówmy, że Radek, ale Boże, jak to wibruje. Nie wiem, co z tym <laughs> zrobić, niech wibruje dalej.
Nie. Gdzie?
So bad, bad,
Gdzie kot?
No tak.
Szukaj gdzie kota.
Przestań z tym kotem. Kiedyś będziemy mieli kota i będzie go gryzła. Znaczy gryzła nie, ale będzie goniła.
Can you see it, honey? Can you see it? See you past the trouble. Now you know the meaning of it all, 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 all. It all, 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 all.